Dobra, streszczenie, mam kasę. Na razie na jednego loda, ale później zajdę do dziadka. Kupię, nie wiem, wezmę więcej tej kasy. Nie wiem, może kupię może jeszcze będę miał trzy, nie wiem. I ten. Jak coś, to będą XL lody Ekipy. Teleportuję się do sklepu. Dobra, jestem. Idę po lody. Dobra. Ja cię kręcę. Lody Ekipy tu jest, są. Biorę dwa smaki. Sprawdzam cenę. No i kupujemy. Dobra, sprawdziłem cenę. I wziąłem taki smak. 2 złote kosztowało. I idziemy do kaski. Dobra, mam. Tutaj jest lodzik. A teraz idę do dziadka, jak w ogóle będzie, i otwieramy. A później, jeśli też mi pożyczy kasę, bo wiecie, mnie akurat skrucho z kasą, no to możliwe, że będzie więcej lodów Ekipy. Więc no. Ale ja się nie mogę doczekać, matko, że ja na taką chwilę czekam całe życie. A raczej pół swojego życia. Jeszcze dużo przede mną. O matko, jaki korek. Chyba. Coś czuję, że będą miały inne pałeczki. Ale pałeczki, czy nas interesują pałeczki? Chciałbym, żebyśmy dobili, nie wiem, może 5 milionów więcej. Bo fajnie by było. No dobra. Ja się teleportuję do dziadka, no i otwieramy. Sorry kochani, ale dziadka nie ma, więc będę musiał z takich okoliczności na takiej górze bloku otwierać loda. No mojego dziadka zawsze prawie nie ma. O, tu będę otwierał. To jest mój plecak. Zostawiłem tu wcześniej. Dobra. To jest lodzik Ekipy, który, o matko, prawie się roztopił. Dobra. To ja się rozbieram i otwieramy. Dobra. Bierzemy lodzika i otwieramy. O, postawię tu telefon. Matko, jaka ekscytacja.
Już pięknie wygląda. To jest zabytek w muzeum. O, Muzeum Krystiana. O matku, jaki zajeisty. On normalnie inaczej wygląda. Polewa jest jeszcze bardziej niezła. O nie, fajerwerki w buzi. <laughs> No świetne. Najlepsze lody na świecie. Ale mega. Sprzedam papierek komuś. Nie wiem, może dużo nawet zarobię. Ziemskie. Fajerwerki. Na bank kosmici będą chcieli ukraść. Nie pozwolę. Lody Ekipy. No, powiem, robi wrażenie. Czekałam na te lody, nie wiem, już z 2, 4. <laughs> Dowiedziałam się dopiero miesiąc temu, że będą. Więc nie będę kłamał, miesiąc temu. I na bank już, nie wiem, po komunii, nie wiem, za jakiś rok kupię sobie nowy telefon, będę bardziej przewodowym, może iPhone'em, nie wiem. Więc fajnie będzie. No i na tyle na razie będę kończył. Zobaczcie nowe moje filmiki i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Nara!